Kimona, japońskie lalki, drzeworyty to tylko niektóre z eksponatów, które można oglądać na wystawie Japonia bliżej nas. Ekspozycję pochodzącą z prywatnej kolekcji państwa Joanny i Andrzeja Babskich można od czternastego kwietnia oglądać w Galerii Rybnickiego Centrum Kultury. Wernisaż spotkał się z ogromnym zainteresowaniem ze strony publiczności. Z myślą o tych ostatnich przygotowano dodatkowe atrakcje, w tym degustację sushi oraz pokaz walki kendo. Licznie przybyłych powitała po japońsku i po polsku pani Sonoko, która uczy języka japońskiego, sama zaś zaledwie od kilku miesięcy uczy się języka polskiego, zresztą ze znakomitymi efektami.
Minasan, konnichiwa. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Sonoko Kanemitsu. Teraz a, jestem z Japonii. I teraz ja mieszkam w Rybniku i uczę języka japońskiego. Tak, i uczę się języka polskiego. <laughs> Bardzo trudne, ale <laughs> jest um, dla mnie bardzo miłą niespodzianką, że um, Polacy interesują się japońską sztuką i kulturą.
Andrzej Babski, dziękując za zainteresowanie oraz tak liczny udział w wystawie, poprosił zebranych o udział w akcji niesienia pomocy Japonii.
Strasznie jestem zaskoczony, że Państwo tak licznie przybyliście. Cieszymy się bardzo. Chciałbym Państwa namówić do jakiegoś udziału w tej pomocy. Cały, cały świat tej Japonii pomaga. Myślę, że jest okazja, byśmy i my mogli w jakikolwiek sposób tej Japonii również Japończykom pomóc. Chciałbym Państwa namówić, byśmy mogli się spotkać za jakiś czas tutaj znowu. I kto z Państwa będzie miał najwyższą kwotę, powiedzmy, nie będzie to jakaś licytacja, ale kto państwa, z Państwa będzie miał jakieś tam pokwitowanie na naj, najwyższą sumę pieniążków wysłanych do ambasady, dostanie lalkę jako swój udział w, w, no, w, ty, w tym akcie niesienia pomocy.
Szczegóły dotyczące niesienia pomocy oraz numer konta można znaleźć na stronie Ambasady Japonii w Polsce w zakładce Wpłaty dla poszkodowanych. Podczas wernisażu można było usłyszeć dźwięki, jakie towarzyszą trzęsieniom ziemi. Tę relację dźwiękową kończy wymowny sygnał przerwanego połączenia telefonicznego. Ekspozycję można oglądać w Rybnickim Centrum Kultury do dwudziestego drugiego maja. Serdecznie zapraszam.